Zacząłem sobie czytać Biblię po moim nawróceniu i w pewnym momencie, po jakimś tam czasie natknąłem się na werset z Ewangelii Marka.
Coś narastało w moim ciele, coś mi przeszkadzało.
Tym, którzy we mnie uwierzą, takie znaki będą towarzyszyć, że będą kłaść ręce na chorych, a chorzy wyzdrowieją. To mówił Jezus do apostołów.
Jestem po covidzie, mam uszkodzone nerwy dolnych, no, przy stopach.
Widziałem, no myślę, że chyba nie skłamię, jeżeli powiem setki uzdrowionych kolan, kręgosłupów, nie wiem, bóli jakichś. Widziałem, jak kobiety odzyskują płodność, jak znika rak płuc, z tego co pamiętam, piersi, jajników.
Poprosiłam o modlitwę tutaj Madzie, Łukasza i jeszcze była Marzenka. Modliliśmy się razem, no i wiecie co? To po prostu było tak.
To jest coś niesamowitego, to jest coś, co po prostu, że tak powiem, ryje banie, nie? Naprawdę, no ryje banie. No słuchajcie, patrzycie na coś i to jest, i to się dzieje, tak?
Dostałam takiego doznania, coś takiego mi się stało, jakby takie, po prostu takie zimno, ja wiem, takie coś mi ze stóp wychodziło. I uwierzcie mi, że przed chwilą sprawdzałam to jeszcze raz, stanęłam, zaczęłam ręką sobie dotykać, co to było niemożliwe, bo mi się coś działo, a teraz dosłownie, o, ja sobie tupię i ja nie czuję nic w stopach. Dzięki, Panie, za uzdrowienie.
Poczułam, że tego nie ma. To jest cudowne i Jemu należy się chwała.
To jest niesamowite i to jest prawdziwe.